Widzowie, gdzie jestem? Gdzie to była ciężka noc, byłem budzony prawie co chwilę.
Co minutę.
Aha. Super. No nie, muszę iść do innej łazienki. Bez korzystał z tej, ale nie mogę. Czekajcie. Dobra, widzę, my się myjemy. Ugh.
Co to było?
Ugh. Co się dzieje?
Była to jakaś kobieta o imieniu Alicja i powiedziała, że y, wyjechała gdzieś i że tu mieszka jej y, chłopak czy tam mąż, a powiedziałam, że mieszka tu taki Adam. Ona zaczęła z rękami do mnie, to jej postrzeliła w rękę i uciekła. I zaczęła krzyczeć. Co?
Lekka beczka.
O, nie mam maski.
Ja cię widziałam już bez maski trzy razy.
A w sumie racja, bo ty mnie... No nie no właśnie.
Jeszcze cię leczyłam nawet.
Trochę lipa.
A co, kto to był? Co to za frajer? A.
Moja dziewczyna, ale w sensie... Obstawiam, że mnie zdradza, więc...
Jak myślisz, przechodzi przez drzwi?
Jakby <laughs> wywalone. No tak, tak o.
Ja też chcę. Ja też chcę. Co jest, kur...
Bym coś powiedział, ale by się obraziła.
Nie. A kto to?
Gdzie?
Patrz, ja też umiem przechodzić przez drzwi.
<laughs> Wow.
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 O nie!
Patrz.
Wow.
Niemożliwe.
Co się
Nie wiem. Zrobić coś?
Umiesz gotowa? O, właśnie.
Jecie, jecie śniadanie o pierwszej?
Tu inaczej czas leci.
Właśnie.
A, czyli która jest godzina?
Nie wiem. Pierwsza.
Piąta.
Piąta?
Nie wiem, piąta, szósta.
No dobra.
No i zaczęło się. O.
Co za frajer?
Czekaj, bo maskę muszę założyć.
Odgrzeję ci pizzę i sobie. Noż kurde jego mać, no!
Co?
Szef kazał przyjechać przecież.
Nie.
No przecież szef rano mu, wieczorem po akcji mówił, żebyśmy się zebrali o szóstej.
Co?
No to serio mówię.
Nic nie pamiętam.
Naprawdę.
Kłamiesz.
No, dzwonił szef, żebym przyjechał.
Serio?
No na serio.
Nie.
Tak.
Serio?
No tak. No ja przysięgam. No przecież bym...
Kłamiecie.
No nie, o szóstej bym nie przyjeżdżał tu i nie marzł, żeby...
No ale... No ja tu marznę, mordo.
No spoko. No to pro... mogę wejść?
Dobra, nie.
Aha.
Przyjedź o... ósmej.
A potem szef powie, że wymyśliłem, dlaczego pan ma konia w domu.
No właśnie nie wiem.
Dobra mi... Dobra, szefie, to do zobaczenia.
Gdzie ten koń?
O, teraz <laughs> no, obok mnie jeździ ten koń.
Który on wchodzi?
E, garażem. Jak masz otwarte, to nic dziwnego.
No był zamknięty.
No ale...
Co to kurpica koń?
O, teraz się zamyka.
No możecie mi się tu nie zgromadzać rano?
<laughs> Ale szef...
Szef kazał przyjechać.
No właśnie!
Dobra, chodźcie wszyscy już.
No i perfekt! Ale ja przecież...
Idę się ubrać.
Szef to kazał, dzwonił. Ty! Ty żyjesz?
Nie, kuźwa. Jaram.
No musiał do Alicji zadzwonić, widzę, bo lipa wyszła. No pewnie myśli, że ją zdradzam, a ja nie zdradzam.
Dobra.
Ta. E, nie śmiej się, Boże, wchodzi.
O! <laughs>
Szefie, bawi się coś.
I dobrze ci tak.
Bawi się coś, szefie.
Artditu.
O ty gnoju. Czy ty nazwałeś mnie?
Przywiozłem pizzę. Pizzę przywiozłem na śniadanie.
Szefie!
No, mam dość pizzy.
Patrz. Czy ty nazwałeś mnie Arturito?
No. <laughs> Ej, to już za szybko. No.
O kurde, ona się tu przebiera.
To, że...
Ty je...
O cholera.
I ja jadę.
Co ty jeśli tu... Dobra, co chciałem od was?
Nie, szef tylko kazał przyjechać.
A, chciałem powiedzieć, że się spisaliście. To tyle.
A!
Siema.
Ale ja bym tutaj został chwilę, mogę? Bo tak szef nam kazał.
Nie, ja mam swoje sprawy do załatwienia.
Ale o szóstej tutaj mieliśmy być, rozumiesz?
Co szef w ogóle tu robi z Yuki?
Też tego nie rozumiem, ale...
Nie, w sumie nie mieszkam. A,
Dobra, jadę stąd.
Szczęśliwie.
nie mie...
No, no to miłego, do zobaczenia dziewiątej.
A Łysy zaraz przyjedzie, bo kazał wam się zebrać.
No to weźcie mu prze... Dobra, idę na radio przekazać, że odwołane wszystko. Pff, halo, już, już przekazałem tym, co miałem przekazać. Ci, których nie było, proszę nie przyjeżdżać. Dziękuję. To tyle. Pi.
Nikogo nie było na radiu.
Come on.
Szef!
A, ona się tu przebiera, no tak.
Szefie, pomocy. No szefie.
Chwila.
Szefie.
A ci co?
No, przecież...
Kundel.
No.
Kundel. Hej, kundel. Adoptujemy go?
No, szefie, ja tu się wykrwawiam.
Siema, kundel. No to do szpitala.
A on nie umarł?
No właśnie, każdy myśli, że umarłem.
Stary. Stary, przecież do szpitala miałeś bliżej niż tutaj. Czy...
Ale mnie porwali.
To mogli cię odstawić pod szpitalem.
No, porwali mnie.
No to idź do szpitala.
Ale
No to skoro cię porwali, to co tu robisz? Możesz nie klęczeć, bo czuję się niezręcznie.
nie mogę wstać, nie czuję nogi.
To poczuj.
Zostań na jednej. O, widzisz, da się. No, dobra. To idź do szpitala.
A nie zabierzesz mnie, no auto nawet nie mam.
Nie mam auta tutaj nawet.
Aha, no to mogę?
Pojedź moim!
Dzięki. Przecież nie czujesz nogi. Bardziej miałeś da- bliżej.
Molu jest za twoim domem, Einsteinie.
Serio?
Tak.
Jest chyba w każdej stronie mapy, co nie?
Nie, jest jedno, ale
Nie, są trzy.
No właśnie.
tutaj za jego domem.
No to było, no to... Jak już szedłeś od przodu do mnie do domu, to było pójście od razu do szpitala, nie tutaj.
Mądry jesteś.
Dzięki.
Odpowiadałeś? No właśnie.
Pozwałem.
No to fajnie. No to możesz... Gdzie jest auto?
Nie mam pojęcia, jakie to miał kolor.
Białe. To był biały, nie? Nie wiem.
Nie, to był taki... Trochę bardziej... Taki różowo-biały.
No, no nie aż takie.
Nie wiem, Jezus! Maria. O, idealnie na biały da.
Mhm.
Jezus, co jest? Ambulans?
Ale no to szefie...
Było na karetkę dzwonić.
Telefon mi zabrali!
To było kupić nowy.
Za co? Jedyne co to mi broń zostawili.
Pip, pip.
Znaczy nóż.
Cia. Tu cię doktor już obsłuży.
Pomocy. No czemu to ten koń jest? W tym szpitalu. Ej, bo on jedzie do twojego domu. Miłego... Przysięgam ci, ten koń tam jedzie.
O, co to?
Nie wiem.
Ja to auto powinienem, jakby to było realistyczne, to ten, to auto byłoby już rozwalone trzydzieści.
A teraz tym bardziej. Nie wiem.
What the hell?
Zobacz.
Ej, ej.
Ej, niech teraz wyjdzie ta Naomi. Nie wiem, jak ona ma. Naomi?
Twoja baza. Ej, masz w domu bardzo blisko bazy.
No.
Co to za reakcja?
Oby Yuki nie było w domu.
Dobra, to ja jadę!
Okej. Dobra. Deska z dupy, deska z dupy, deska z dupy.
Chodź do bazy.
Idę. Nie ta strona.
Tak.
Nie.
Tak, bo to jest ta właśnie.
Nie, Yuki tam wybrała.
Dobra, już trudno.
A co ty zrobiłeś? Co to?
Naprawiam to, co wysadziliście.
A, to miłego.
Bo bombą. Chodź mi pomóż tu. Na górze.
Nie. Gdzie na górze?
Helikopter. Naprawiam ci helikopter, żebyś mógł latać.
Dzięki. Już?
A jeszcze tu.
Ja się raz nie znam.
Już.
Ja się na autach znam.
Umiesz latać?
No.
No w sumie jak akurat. Zawsze się sprawdzę, bo nie wiem, czy ten ostatni z tyłu naprawiłem.
Co?
Żartowałem. W ogóle nie naprawiłem.
Pip, pip,
No to mamy po...
<laughs> Nie, żartuję, żartuję.
pip. Oj, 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 oj.
Żartuję! Po prostu spanikowałeś.
Dobra, mówili, że tu gdzieś mam być, to... O, koń tu! Nie no, bardzo fajnie, że ten koń tu jest.
Dobra, działa, widzę helikopter. Tylko co ja chciałem?
Siemano!
Elo.
Gdzie szef?
A, chciałem...
Poleciał.
Czemu tu się helikopter?
Co? No bo szefa. Powinieneś właśnie mieć takie w helikopterze. Dobra, dobra.
He. Jedziemy do starej bazy po Bentleya. Roy... Nie, to nie jest Bentley, to jest Royal...
Rolls Royce.
No właśnie, dzięki. Dobra, helikopter widzę, się przeteleportowuje do bazy.
Bardzo, bardzo, bardzo.
Bardzo, bardzo realistycznie.
Nie no, ja, ja go wezmę.
Dobra, nim nie wylądowałem, po prostu wleciał pod ziemię.
A, no wziąłem, no i już odleciałem.
A, no tak.
Szef kazał przyjechać, nie?
Nie.
No jak nie?
Powiedziałem, że jadę do bazy.
Szef powiedział, że dziesiąta trzydzieści.
Nieprawda, nic takiego nie mówiłem! Nie wabiaj mi, bo
Mog...
Mówi,
zaraz ci od...
Może...
mówiłeś, mówiłeś, że o dziesiątej trzydzieści mamy się spotkać.
Mam tyle świadków.
Bo... Ale powiedziałem tak, bo przełożyłem to spotkanie, ale jednak byliście.
No trudno, ale ja przyjechałem.
No to kurde, odjedź.
Nie?
Dobra.
Halo.
Przyjedziesz yy, pod ten... Jak to się nazywało? Kurw. Pip! No, no, wiesz o co chodzi.
Mm.
Nie?
Mm.
No to...
Ty.
Jak coś, to podjedź pod y, molo, tam wiesz, jak jest y, ten domek taki, no obok jachtu, tam bliżej molo. Co?
Mhm.
Gdzie?
Miałem pojechać do Automolo, zobaczyć jak tam ten. Przyjechałem bezdomnego.
Może zwolnię, bo słyszę ten silnik, to...
Pip. Jestem. Nie ma się. Ty jesteś przy tym oceanie czy przy wodzie? Co? No jestem.
Przecież cię widziałem. No to nie to. W takim razie.
No.
No obok jachtu, no to tu jest molo obok jachtu.
Chodzi mi o to molo.
No to pytam, czy przy oceanie.
No to przy ocenie, no.
Ale.
Hej, chcesz zobaczyć Pokemona? I połowie ryby. Dobrze, że mam składaną wędkę w torbie. Ja mam wszystko w torbie, no on za nami płynie. Siema.
Cześć. Dawno nie widziałem cię. Odkąd kupowałem od ciebie dom.
Czemu ci tak buja?
Co? Hmm. Słuchaj, sprawę mam.
Jaką?
Yy. Chodzi o to, że... Tacy... Kuźwa, nie wiem jakby ci to powiedzieć. Mam... Nie wiedziałem, że będę y, adoptowanego syna prosił o pomoc, który jest gangsterem.
Nie jestem gangster. No może jestem.
Mm, bo ty masz ten... Ten, ten. Swój gang, co nie? Bo mi mówiłeś.
No.
Ile tam jest osób?
Z czternaście trochę umarło.
Od czego?
Strzelaniny.
Z kim?
Z gangiem.
Jakim?
Nie wiem. Byliśmy ich...
A co jak ci powiem, że ten gang ma jeszcze... Tam, gdzie jest ostateczny szef.
Uhuhu, interesujące.
Wkurza mnie.
Ale to następny odcinek. Nie żartuję. W sensie następny odcinek będzie strzelanka może.
Wkurza mnie ten szef, bo dlatego, że ostatnio jak jechałem z tym tymi, yy, twoimi kolegami w sumie i twoim wujkiem.
O!
Takim jednym. Nie wiem, czy go znasz. Nie wiem, czy go znasz.
Nie wiem.
Mm, no to wtedy szef przyjechał, wystrzelił moich przyjaciół i, i twojego wujka przy okazji.
Odstrzelił ich?
No. Nie.
No jaki wujek miał na imię?
Wujek?
O, dzień dobry!
Nie wiem, kur...
<laughs> Panowie też na rybki?
To to. Odstrzelić go, czy ja to zrobię?
Co?
Ja bym dał mu połowić.
Dobra, Staś, jak się nazywasz?
Ja jestem Zbigniew, Zbigniew. A panowie coś już zapali, jakieś branie dzisiaj.
Chce pan coś?
Ta.
Powiedzieć pan coś?
To.
Chodź pan. Chodź, chodź.
Co?
Nie, nie idź, nie idź, nie idź.
Chodź, chodź, chodź na ręce. Chodź, chodź.
Idź, bo mi się...
Nie?
Nie, nie, nie idź, nie idź, nie idź.
Proszę pana, ja przyszedłem tu połowić rybki. To się odsunie, bo...
Chodź tu. Mm-mm. Mm-mm.
No kurde. No co?
Zostaw go, niech sobie połowi.
Dobra, to chodź.
O konie dzisiaj biorą.
O, super. O kurde, jaka bestia!
Sam wpadnie.
A, a, jaka bestia! Mam ją! A, kurde.
Kloca ciśniesz czy co?
Nie lubię, nie lubię ludzi.
Nie, taka, taka ciężka ryba.
To chodź.
O.
Aha, mnie lubisz.
No nie no.
Ale jeden nie jestem człowiek.
Yy, to tak, słuchaj.
I rzut!
To po co powiedzieć?
<laughs> I rzut!
Ej, nie śmiejcie się z nim.
To co, to będziesz chciał ze mną? Ja mogę ci nawet pomóc ich odstrzelać. Odstrzelać, nie.
Okej.
No, to spadł.
Okay. Siema.
O, super, cześć pan.
Ciekawe, czy ktoś jest. Nie powinienem tu stawać. Przyjechałem sobie, kiedy odda mi mój milion. Siema.
Elo.
Ile już oddasz mi mój milion?
Jeszcze trochę czasu potrzebuję, bo dobre zyski z tego lecą.
Ile już zbierałeś?
Kurde, bo to od jakiegoś czasu. Yy,
Przypominam, że jeszcze wydawałeś, bo pomagałem Matiemu zamawiać część.
wiem. U ciebie dwa dni minęły, u mnie nie wiem ile minęło. To czekaj. Muszę... Wpadnij do mnie, by zobaczyć. <laughs>
No dobra. No to spoko. Do ile jeszcze mu muszę poczekać?
Nie wiem, jak ja obs...
Bo mi się pieniądze kończą.
obstawiam chyba jakiś mm, miesiąc.
Tak szybko?
Albo dwa.
To ty mi...
Proszę pana, bo mi się auto jara!
Dobra, trzy, o.
To ty milion miesięcznie zarabiasz?
Proszę pana!
Nie. Zbieram.
Auto mi się jara!
No, dobra.
Ja.
To siema.
Naprawiałem panu auto już cztery razy w tym tygodniu.
<laughs> To może jakaś zniżka dla całego klienta.
Podwyżka.
O, dzień dobry! Pan też tutaj... O.
Podwyżka będzie dla pana.
Nie no, proszę pana, ale proszę...
Proszę wejść, zadzwonię do pana, kiedy będzie auto gotowe.
Ale proszę pana.
Do widzenia. Zamykamy salon.
Eee.
Jedziemy do domu, widzowie. Ile odcinek trwa? No, akurat dojedziemy do domu, pogadamy, pogadamy dwadzieścia minut.
Ile trwa?
Pogadamy z kimś, pewnie ktoś tam będzie.
No siemano!
O, właśnie. Bardzo dobry pomysł. Wpadł na kurkę. Nikogo więcej nie chcę w tym domu. Jak ktoś przyjedzie, przysięgam, rozwalam mu łeb i wypierdzielam go z gangu.
Okej.
To rozwalisz mu łeb i wywalisz z gangu, czy wywalisz z gangu i rozwalisz mu łeb?
Nawet jak to będzie twój...
No.
No dobra, to jak nikogo nie chcesz, a nawet jak Naomi tam będzie?
Hmm. Bój się bój.
Chować się! O kur... nie!
Kurde.
Zacięła mi drogę ucieczki. Chowanego.
Gdzie jesteś?
Nie ma mnie.
Gdzie jesteś?
Nie ma mnie!
Stój, stój, no stałem tu, no halo!
Ty.
Stój, zamy... Nie, zabarykaduję cię.
Czemu jej nie zabijesz?
Słuchaj mnie. Ostatni, odkupujesz mi auto. Odkupujesz mi auto, bo... No i masz kosę na nogę. Albo się zatrzymasz.
Dobra, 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 dobra.
Odkupujesz mi auto.
Miałem z Alicją sprawę załatwić.
Tak czy nie?
Nie.
Odkupujesz?
Okej, okej, okej.
To cię nie wiem. Mogą być dwa dni.
Dzięki.
Ale jeżeli za dwa dni nie
To masz za dwa dni.
Tu jest ten dom.
kupisz, nie masz, nie masz ręki.
Szefie!
Okej, okej, dobra, kupię.
I zabiorę ci torbę.
Okej.
Przeżyłem!
To teraz stąd wyjedź, bo nie przeżyjesz.
Co to jest za człowiek?
Trzy, dwa.
Ale...
Co to jest za człowiek?
Dobra, ja idę! A przecież jestem w twoim gangu, czemu miałbyś, za- miałbyś za mnie zabić?
Co to za auto?
Nie, nie, nie,
Teraz, teraz twoja dziewczyna będzie to odkopywała.
nie. Nie.
Tak?
To nie moja dziewczyna.
No to...
Chodź tu.
Już nawet nagrałem, więc masz przesrane.
A co ty, kapuś jesteś?
Kapusiem.
A.
Ale to jest auto moje!
Free autko.
To zabieraj je stąd. Masz.
Kluczyki mam w- przy sobie, więc nie próbuj.
No otwórz i jedź.
Mm.
Ja sobie nim pojadę.
Dobra, widzowie, załatwimy sobie jeszcze tę Alicję.
To są takie głupie.
Dobra.
Co?
Ja wrócę za jakąś minutkę.
Okej.
Ty, auto mnie nie autuje.
Dzwonimy do Alicji.
Pip. Czemu mnie wywaliło do góry nogami w ciągu milisekundy?
Halo.
Halo? Yy, spotkamy się?
Nie mogę.
Czemu?
No nie mogę po prostu.
No, spotkać się.
Nie mogę się teraz spotkać.
A czemu?
Mam coś ważniejszego od ciebie.
No ale ty nigdy nie masz czasu.
Bo je dżem.
Mam, miałam czas, przyjechałam do ciebie, bo wróciłam z pracy, zarobiłam około...
pięć milionów.
No, coś takiego.
No ale jejku, nie ma cię cały czas w domu.
Pracuję.
No, gdzie?
Nie mogę powiedzieć.
No poczekaj, jak ona pra-, jak ty
No.
Jestem gangsterką.
pracujesz teraz, jak ona ci przedziurawiła niby nogę?
Teraz nie pracuję, no!
No dobra, jeździsz na wózku?
Tak. Jestem lafiryndę. Zabiję ją.
To ją zabij.
Nie.
Dobra, skoro nie chcesz nic więcej, to nara.
A co mam chcieć?
No to nara.
O. Pip. Pip.
Halo.
Co mam chcieć, jak nie...
No nie wiem, no ty dzwonisz, więc coś na pewno chcesz.
A!
No spotkać się.
No może oddzwonię do ciebie, kiedy będę mogła. Tylko muszę skina zrobić.
Mm.
A. A nie masz zapisanego?
Usunęłam. Dobra, nara.
Nie wiem, co z tym sądzisz. Nie ma... No. Nie, dobra. Widzowie, koniec.
Zakończ ten odcinek i tyle.
Koniec z nią.
A, z nią. Zabijesz ją?
Nie.
Ja ją zabiję!
Okej.
No, ale... Biedna Alicja.
Jezus, jak ona mnie wkurza.
Ja? A, no spoko, no więc ja...
Nie, nie ty. Nie ty. Nie, ta baba, co tu przyszła.
No pewnie teraz jak mówisz. No.
Czyżby to był koniec?
No ty mo... Dobra, wywalona to dziewczyny, <laughs> widzowie. Zamykam ten dom publiczny.
Mam klucze!
No tak.
To zabierz je.
Ale przecież mnie nie lubisz.
Ty mnie nie lubisz.
Zabij jej klucze i tyle.
Kto tak powiedział?
Ty.
Ty.
<laughs> Co ty gadasz?
Idę spać, no.
Ale to jak...
Dobranoc.
No, e.
Mm.
Co?
<laughs> Nic.
Idź stąd.
Nie.
Raz.
To mój pokój.
Dwa. I... No ty kurde!
Tak, tak ciężko ją zabić.
Dobra, weź sobie ten pokój, tak w nocy zrobię to samo co wczoraj. Dobranoc.
Ej, to jak z tą Alicją?
Jaką Alicją?
No tą, co tu przyszła.
No co cię to?
<laughs> Nie wiem, boję się trochę o to.
Co?
Szefie.
Nie, ona...
Nie wiem, od, chyba wytnę jej skórę, wytnę, obetnę jej głowę, powieszę tutaj, żebyś miał na pamiątkę, no i...
Okej. Mhm. No i to by było na tyle w tym odcinku. Widzowie, nie wiem co z Alicją. Nie, nie było jej przez tyle czasu.
To się, to, to ją zabij.
W sumie to twoja koleżanka ją zabije.
Co tu chcesz? Co jeszcze chcesz? Co, co jeszcze chcesz? Powiedz mi, co ty...
Co?
Co ty jeszcze chcesz?
Nic.
Co ty? Po co mi wchodzisz do pokoju, skoro ja idę spać?
Nie wiem.
A to jest jego dom.
Ale mój pokój.
Dobra, widzę, to by było na tyle w tym odcinku. Siemanko, cześć i pa pa.
Kur...